Dzień dobry, cześć i czołem. Y, dzisiaj będę robić animację.
Oszlapni żeś Lula. Lulę, lulkę. Tak? To jest.
Jestem trochę uspokojony, bo ten film był fajny.
Pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 pa.
Animację. Niestety nie wiem, FNAFa.
No i po co rozmawiasz? Tu, tikaj, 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 tikaj.
Mm. Co to jest?
A dzisiaj nie ma SpongeBoba?
Nie znam się na angielskim.
Już luli?
Mm. To jest świat. Takiego gościa zesłany, taki. W ogóle tego nie.
La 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 la. Ha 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 ha.
To będzie animacja, zobaczycie.
Ha!
Mm. Jest samochód. Może się ruszać. Cokolwiek może robić ten samochód. Do niego wsiądzie gościu. Może tam siedzieć w tym samochodzie. Mm. Dobra, to no niby on tam siedzi. Nowego muszę sprawdzić, bo jeden się zepsuł. Co to jest? Jakiś potwór fajny. Dobra. To jest świat, czyli musi ich być dużo, nie? Okej. Teraz będzie
Sonata!
zwykła policja.
Bije! Nienormalny.
Słuchajcie, trochę przerwy może być, ale tu będzie dużo policji bardzo. Zwykły policjant.
Poznaniu cały czas. Tutaj krajobraz się zabielił, ale w ciągu dnia też wzrost temperatury, więc znów pojawi się mieszanka deszczu ze śniegiem, więc ten śnieg trochę Jak to się będzie go więcej, proszę Państwa, ponieważ od jutra napłyną do Polski dużo chłodniejsze masy powietrza.
Też wysiadł z auta. Każdy wysiada. Halo, co się dzieje? Nie ty! Nie!
Ta temperatura będzie spadać stopniowo oczywiście.
Czemu on jest taki duży?
I już jutro na północy i na zachodzie znów opadnie śnieg rozpogodzenia w południowo-wschodniej części Polski.
Dobra, on musi być zmniejszony dotąd.
A jeżeli chodzi o południowy wschód, to tam dzisiaj kolejny front pojawi się w ciągu dnia i wzrost zachmurzenia prognozujemy, do tego opady akuratnie śniegu tylko w rejonie deszczu najwyższy na termometrach w dolnej części kraju pięć stopni.
Ten też. I ten też. Mogę jeszcze helikopter zespełnić, jak chcecie. Będzie fajnie.
A jeśli chodzi o ochłodzenie, potrwa do piętnastego stycznia.
<laughs> Rusz się.
W nocy lokalnie temperatura może obniżyć się do minus jedenastu, nawet dwunastu stopni, a w ciągu dnia lekki mróz, taki minus pięć, minus wprowadzą także zimowe klimaty nastaną.
Mm. Szukam teraz, jeszcze taki potwór będzie. Wow!
Na tydzień to zawsze coś.
No to tego wywalę stąd. Tamten jest lepszy.
Minus dziesięć, no to mróz i owszem, ale to normalna zima, jak to A propos bestii ze wschodu, bo ja się podśmiewałem.
Słuchajcie, to jest mega fajny potwór.
Z tej bestii ze wschodu, że to taki medialny temat i że wszyscy podchwycili i tymczasem może się okazać, że, że wcale się nie pojawi.
Bum.
No i, i chyba wykrakałem, bo teraz się okazuje, tak?
La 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 la
Dobra,
Dla mnie
la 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 la
a więc
taka bestia i jest ze wschodu.
la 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 la.
historia się zaczyna.
Długoterminowo
O!
pogody faktycznie nie są tak precyzyjne jak te na najbliższe dni. Wystarczy, że niże, wyżej układy baryczne troszeczkę się poprzesuwają i już zmienia się cyrkulacja powietrza, także według dzisiejszych danych pogodowych do piętnastego ochłodzenie, przyjemna zima, a później znów ciepło.
Wow.
Do piętnastego będzie ochłodzenie, a potem znowu ciepło. La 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 la
Księżniczka Olga Obrazek. Gosia gotowa? Tak. Boli? Boli, boli. Musi boleć, bo Olga cały czas realizuje postanowienia noworoczne i wczoraj poprawiła. Gdzie boli dzisiaj?
Cały człowiek.
Cały człowiek boli.
Cały człowiek boli.
Musisz trochę zwolnić.
Nie, no dzisiaj absolutnie, dzisiaj świętuję.
Jak cię znowu weźmie na ćwiczenia, to, to już szyj spróbuj przeczekać. To minie.
Chyba nie o to mi chodziło w tym postanowieniu.
Właśnie minęła godzina
Pław, pław.
Zapraszam.
Ten gość się uginie.
Do wczoraj w Polsce przeciwko COVID dziewiętnaście zaszczepiło się już sto trzydzieści sześć tysięcy osób.
Ten. No to jest trzeci.
Dane
Co on robi? Co robić?
Plasuje to Polskę według ministra
On oczywiście wsiada do auta
pod względem liczby osób zaszczepionych.
i jedzie se.
W Polsce szczepione są osoby z grupy zero, a od dwudziestego piątego stycznia mają ruszyć szczepienia dla grupy pierwszej, w skład której wchodzą seniorzy, podopieczni D P S-ów, nauczyciele i służby mundurowe.
A policjant?
W trakcie trwającej pięć godzin
Mm, poszukam mu pistoletu.
opozycja zarzucała rządowi brak organizacji i zbyt powolne szczepienia obywateli.
Albo nie.
Ja mam wrażenie, że śnieg zaskoczył drogowców, czyli że państwa zaskoczyła sytuacja, w której mamy szczepionki i w sytuacja, w której chcieliście mieć od razu dosyć dużą liczbę zaszczepionych w grudniu, spowodowała, że zrobił się bałagan.
Dobra, jeszcze raz go zrespawnię.
Przyjmując, że ludność Polski to trzydzieści osiem milionów i przyjmijmy, że powinno się zaszczepić osiemdziesiąt procent Polaków, czyli trzydzieści milionów czterysta tysięcy osób. Jeżeli tygodniowe dostawy to jest trzysta tysięcy szczepionek, z czego połowa trafi do dystrybucji, a połowa do lodówki jako rezerwa do drugiej dawki, to oznacza, że tygodniowo będziemy szczepić sto pięćdziesiąt tysięcy osób, co oznacza, że narodowy program szczepień zajmie dwieście dwa tygodnie.
Hmm?
System, który stworzyliśmy, pozwala na to, żeby wykonywać około czterech milionów szczepień miesięcznie.
A się dziwi. I takie.
Natomiast, żeby to było możliwe, muszą być spełnione dwa warunki.
Wow. Chodzia.
Pierwszy warunek to jest dostępność szczepionki, drugi warunek to jest chęć zaszczepienia się w tym terminie obywateli.
On co robi? Obala się, bo go zabił.
I o ile na ten drugi element możemy mieć pewien wpływ, prowadząc wspólnie pozytywną kampanię profrekwencyjną informacyjną, o tyle na pierwszy, e, na pierwszą kwestię, czyli na dostarczenie przez producentów szczepionek, mamy bardzo ograniczony wpływ.
Robi tak coś i...
Wirusolog ewolucyjna Emilia Cecylia Skirmuntt, która prowadzi badania na Uniwersytecie Oksfordzkim, w Faktach po Faktach mówiła, że szczepionka przeciw COVID dziewiętnaście
No co? No co, no co, chcesz spać?
Gościa przejdzie tu.
jest skuteczna również w przypadku
No.
Aha, ha, ha, ha.
zmutowanego wirusa.
Nie powinniśmy być zaniepokojeni mutacjami wirusa, bo wirusy mutują cały czas i to jest całkowicie naturalny proces.
Koniec!
My obserwujemy mutacje koronawirusa od samego początku.
Teraz historia.
Ważne jest tylko, gdzie te mutacje zachodzą i czy one mogą zmieniać jakoś funkcję tego wirusa, co nie dzieje się często. W tej chwili szczepionka powinna być skuteczna, jeżeli chodzi o te warianty, na które, na które patrzymy i, te i ta szczepionka była, była opracowana, żeby jak najdłużej być skuteczna, nawet przy mutacjach.
Don.
Jak mówiłam, to jest naturalny
Koniec.